Dobra, słuchaj. Będziemy wpłacać pieniążki dla Michalinki. Co byś chciał powiedzieć Michalince?
Michalinko, wiesz, bardzo by cię na pewno jej kochał.
Nakochał. Wiesz, ona ma chore oczko i potrzebuje pomocy. Miała już operację. Miała już operację i będzie potrzebowała teraz do serduszka, ma taką włożoną taką rurkę i będzie potrzebowała pomocy, żeby będą jej dawać taką chemię i będą dawać takie lekarstwa.
Moją!
No, potrzebuje pomocy. Słuchaj, co teraz musimy zrobić? Zebraliśmy pieniążki. Widzisz tutaj te wszystkich, co przelatują na ekranie? Widzisz te wszystkie osoby? To one wszystkie pomogły. One wszystkie wpłaciły troszeczkę. To co robimy? Wpłacamy pieniążki?
Mhm.
Trzeba wpłacić pieniążki i pomóc. Idziemy na Michalinkę, już wchodzimy. I co? Naciskamy przycisk wesprzyj. Pamiętajcie, wszystkich was zapraszam. Jeszcze nie musimy robić specjalnych akcji, jeśli chcecie przekazać nawet złotóweczkę. Czasami jest dobrze zrobić taki dobry uczynek. A jak...
Tata, mogę zobaczyć inne dzieci, jak wyglądają?
No. Zobaczymy inne dzidzie, ale najpierw musimy spłacić pieniążki tutaj, tak? Pamiętajcie, my mamy wszystko, a takie okruszki mogą coś potrzebować. Takie jak ten okruszki, żeby się można było fajnie z nimi bawić, żeby miał fajny czas.
A
Co tam?
wiesz, Michalinko bardzo by cię chyba kochał, ale...
Będziesz chyba kochał Michalinkę?
Tak.
No to super, to teraz jej wpłacamy pieniążki. Uwaga, idziemy tutaj do Michalinki. Uzbieraliśmy 327 zł. Ona już ma 54%. Właśnie chyba ktoś wpłacił. To my też dodamy z tych pieniążków od tych wszystkich osób, co przelatują po lewej stronie ekranu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że pomogliście w tej akcji. Naciskamy wesprzyj. Wpisujemy kwotę. Wpisujemy, ile trzeba wpisać, ile uzbieraliśmy.
Dużo.
Dużo. 327 zł, bo tyle mogę używać. I teraz tak. Tu już robiliśmy wcześniej Wujkowa Armia, ale teraz napiszemy tak, jak było. Napiszemy Veni Gaming i widzowie.
Widzowie?
No, z widzami, bo to oni wszyscy wpłacali pieniążki. Trochę tatuś wpłacił, a trochę dużo osób wpłaciło pieniążki. Veni Gaming z widzami.
Wiesz.
I słuchajcie, teraz co? Ukryjemy kwotę? Nie, nie będziemy. Nie będziemy robić anonimowej.
Michalinka.
Normalnie idziemy tak, jak jest.
A, co?
Co?
Nie widzę Michalinki.
Michalinkę, już ci pokażę Michalinkę. Tu będzie Michalinka dla ciebie. Tatuś tutaj musi wpłacać pieniążki. Słuchaj, mamy tak. Veni Gaming z widzami 327 zł.
Jesteśmy chyba nawet zalogowani tutaj. Nic nie ukrywamy. Veni Gaming z widzami i wpłacamy, tak?
Tak.
Wpłacamy, dobra. To lecimy z pieniążkami. Wybierz sposób płatności. Weźmiemy sobie Blinka, prawda?
Aha.
Blink. Mamy Blink. Akceptuję, wyrażam zgodę i akceptuję zasady przetwarzania, bo trzeba nacisnąć. Przejdź do płatności. A nie prowadzę, a musimy wziąć kod Blink. To wychodzimy z tej aplikacji. Ja idę tutaj na konto. Weźmiemy sobie kod Blink. Mamy kod Blink.
Do tego.
Kopiujemy kodzik. No bo nie śpiewaj, no bo tatuś wpłaca pieniążki dla dzidzi. Teraz przechodzimy już do aplikacji, gdzie będziemy płacić. Uwaga.
Lubić Michalinko.
Kopiujemy kod Blink. O, i idziemy na... Płacimy teraz. Chyba już będziemy płacić. Uwaga. Czekaj teraz grzecznie. Teraz trzeba wpisać hasło. Mamy chyba wpisane hasło. Mamy zaakceptowane. I teraz idziemy z powrotem na stronę. I chyba mamy, dziękujemy. Wiemy, że tylko z pomocą dobrych ludzi, takich jak ty, <clears throat> możemy zdziałać cuda. No, to już mamy zrobione. Może powiedz do Michalinki jeszcze coś.
Bardzo cię kocham, Michalinko, wiesz, Michalinko.
Kochasz bardzo Michalinkę?
Tak.
A skąd ty ją kochasz? Uważaj, bo spadasz.
Od nas sami.
Tak. No dobra, no to co, żegnamy się ze wszystkimi. Tutaj już wyszło. Zobaczymy, czy się coś tam zwiększyło. Wrzuć do zbiórki. No, zwiększyło się zdecydowanie. No dobra, to co, robimy? Zrób wszystkim papa.
Papa.
O czym taki smutny jesteś?
Dlatego chyba mnie mieli takiej. O, nie miałem nikogo, kto mnie bardzo by kochał chyba.
Chyba co? Ja cię bardzo kocham.
A wie tata?
Co, dziubasku? No, siadaj.
Ja też idzie do sobie.
Dzidzia smutna jest, tak?
Tak.
I co? A to powiedz coś do Dzidzi dobrego.
Jest idzie.
Powiedz do Dzidzi coś dobrego. No dawaj.
Chyba będzie kochał.
Smutno ci się zrobiło?
Tak.
Ale wiesz co? My się pobawimy zaraz z Dzidzią.
Tak.
Z tobą się pobawię zaraz. Będzie dzik jest dziki, dzik jest zły. Kto ma bardzo wielkie kły? Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka. Będziemy się zaraz bawić?
Aha.
Dobra, no to zrób wszystkim papa.
Papa.
Papa, trzymajcie się i powiedz dziękuję bardzo za pomoc.
Dziękuję bardzo za pomoc.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
I buziaki sprzedajemy i kończymy. Dobra.
Działa. Jak będzie wszystko działać, postarasz się dużo nie mówić.
Mhm. Kocham cię, dzidzia, bardzo by cię dodać.
Kochasz dzidzię?
Mhm.
No ale poczekaj, no, musimy grzecznie siedzieć. Tutaj do mikrofonku będziesz mówił, tak?
Dzidzia, bardzo cię kocham, dzidzia, ale będę wiesz, chciałbym ciebie dostać, dzidzia.
Chciałbyś dostać dzidzię? A słuchaj, zaraz ci pokażę, jakiej dzidzi będziemy wpłacać. Zobacz. Tutaj nikt nie wybrał.
Nie wybrał nikt.
My wybraliśmy dzidzię, bo nikt nie napisał, jaką chce. Znaczy malutko chyba dwie osoby.
Oj, dzidzia.
Co jest Michalinka?
Michalinka?
No, nie grzeb się, bo jesteś na kamerze. To jest Michalinka.
Chyba.
Michalinka ma 5 latek. Nie, przepraszam, 5 miesięcy miała.
Ale no i taką dzidzię, która ma taką wielką cząsteczkę.
No, Michalinka jest malutka. Widzisz Michalinkę?
Tak, ona nie ma cząsteczki.
Nie ma, poczekaj. Ona ma nowotwór oczka, wiesz?
Oczka.
Oczka ma chore. Poczekaj, to doda tutaj jeszcze ją, żeby inni też mogli widzieć. Damy.
Dzidzia.
To jest Michalinka tutaj. O, tylko nie wiem, czy my ją dodamy, czy nie. Nie.
Michalinka?
Może później dodamy Michalinkę. O, dobra.
Nie.
Później tatuś doda w programie. Co byś, zobacz jak Michalinka, zaraz zobaczymy. Gdy śmierć zagląda w oczy, Michalinka walczy z nowotworem. Michalinka ma, jako 5 miesięcy miała, znaleźli u niej nowotwór. Wiesz, co to jest nowotwór?
Aha.
Co to jest?
Not powerful to czyli las. Chyba.
Straszne chyba.
Aha.
No, straszne coś jest, jak jest nowotwór. A i tutaj może mieć leczenie. Zamontowali jej taką rureczkę. Czekaj, chyba musimy być bliżej. Chyba musimy być... Coś nam źle tutaj światło się.
Wiecie, wszystkie dzidzie, bardzo was kocham wszystkie dzidzie.
No, trzeba wszystkim dzieciom pomagać troszeczkę. Słuchaj, to teraz co robimy? Teraz pójdziemy na stronę Dzidzi tutaj.
Mhm.
Pójdziemy teraz na stronę Dzidzi. Napiszemy siepomaga.pl.
L.
Siepomaga.pl.
Dzidzia P L. To.
To jest inna Dzidzia. My szukamy Michalinki teraz. Tatuś już zdecydował, że będzie Michalinka. Poczekaj. Michalinka.
Ja nie.